Tak, mamy uruchomioną już konsolę. Aplikacja S D K, Dolphin Emulator, Pegasus K, Kodi, Chrome. To są aplikacje zainstalowane. Mamy aplikację, można jeszcze dodawać. Wersja polska przedstawiona. Jeden pad już podłączony, można sobie ładować. Akumulator w środku. Drugi pad biały. Tak samo można sobie ładować z wibracją. I włączamy sobie aplikację E S D E. OK. Mamy Panasonic Real, Atari pięć dwa sześćset, Atari pięć dwieście, Atari siedem osiemset, Atari Jaguar, Lynx, WonderSwan, Wonder Color, Camcom, Camcom dwa, Camcom trzy, ColecoVision, to nie wiem, nie wiem, M S X, MAME, SuperGrafx, TurboGrafx, TurboGrafx C D, Nintendo trzy D S. Mamy czterysta osiemdziesiąt dwie gry, Nintendo sześćdziesiąt cztery, Nintendo D S, Nintendo Entertainment, tak zwany Pegasus, osiemset osiemdziesiąt osiem cztery gry, Game Boy zwykły, Game Boy Advance, Game Boy Color, GameCube, sześćset dwadzieścia trzy gry, Super Nintendo, osiemset gier, Nintendo Switch mamy tylko jedną grę, Contra Collection, Virtual Boy, V E, trzydzieści trzy gry, Atomic pięć, osiemnaście gier, Sega C D, sześćdziesiąt siedem gier, Dreamcast, trzysta dwadzieścia cztery gry, Sega Game Gear trzysta trzydzieści cztery gry, Sega Genesis, Sega Master Systems, Mega Drive trzydzieści dwa, Naomi, Sega Saturn trzysta sześć gier, Sega, następna tutaj, Sharp X sześćset sześćdziesiąt osiem tysięcy dwieście dziewięćdziesiąt sześć gier, Neo Geo sto osiemnaście, Neo Geo C D dziewięćdziesiąt trzy, Neo Geo Pocket dziesięć gier, Neo Pocket Color trzydzieści osiem gier, PlayStation jeden tysiąc osiemset dwadzieścia sześć gier, PlayStation dwa sześćset pięćdziesiąt osiem gier, P S P dwieście czterdzieści dziewięć gier, P S P osiemset gier. Razem jest szesnaście tysięcy gier, pełnych, fajnych gierek.